Witam. Dżozef Jakuba Małeckiego to jebitnie jaskrawa okładka, na której widnieje psychodeliczny koziołek bez oczu. Może ten fakt tłumaczy to, że jest on wystrugany. Choć jak dla mnie książka i tak przyciąga wzrok dziwaków tego świata. Dlatego też od razu, jak tylko na nią natrafiłem, to postanowiłem przeczytać opis, co w trawie piszczy. I mój Spider Sense miał rację. Opis jest naprawdę ciekawy. Ale zanim do niego dojdziemy, muszę zaznaczyć, że jest to podobno wersja Josefa poprawiona, bo pierwowzór został wydany w 2011 roku, czyli w roku wyjścia thrillera Dziewczyny z tatuażem, dramatu Nietykalni czy trzeciej odsłony Kac Vegas w Bangkoku, który leciał po fali popularności jedynki, czyli dupy nie urywa, ale na raz będzie. Taka garstka faktów kinowych. Sam Jakub Małecki w polskiej Wikipedii opisywany jest jako polski tłumacz oraz pisarz, zaliczany początkowo do nurtu fantastyki, obecnie piszący głównie literaturę obyczajową. Oprócz zdjęcia mogącego być okładką Men's Healtha, mamy trochę informacji z życiorysu i tego, jakie to tam nagrody mu się udało nazbierać. Bardziej ciekawskich zachęcam do użycia wujka Google. Jest on stosunkowo prosty w obsłudze, więc raczej nie będzie problemu. Opis mówi nam o trzech nietypowych bohaterach. Dresiarzu Grzegorzu, który po dostaniu w pierdzielu i ze złamanym nosem trafia do szpitala i poznaje on swoich kamratów w stalowej celi. Biznesmena Kurza, do którego przychodzi żona niczym prototyp Dody, w którego walory każdy sprawny na ciele i duchu mężczyzna chciałby się zagłębić. Salowego Marudę, który z automatu zostaje wyrzutkiem tej chorobliwej społeczności i nikt go nie lubi. Typ, który narzeka na wszystko i próbuje nakłonić każdego do swych racji. Na samą myśl o takowym jegomościu łapa transformuje się w formę karata wymierzającego lepę na ten niemiły ryjek. A także naszą główną postać Stanisława aka Czwartego z dziwnym rozdwojeniem jaźni lub innym podobnym dziadostwem załapanym za dzieciaka. Wielki wielbiciel prozy Josepha Conrada. Początkowo wydaje nam się, że głównym wątkiem fabularnym będzie życie łysego osiedlowego patusa, który to nie powstydziłby się wyglądu na piłkarskich ustawkach. Tatuaże, bicepsy napuchnięte sterydami, koledzy o pokaźnym wokabularzu słów uważanych za obraźliwe, dupy, cwele, chujki i tym podobne, rzucane nie by zaakcentować moc zdania, ale jako nieodłączna część twórcza ich specyficznej kultury. Nasz Grzesiu jednak okazuje się być ciutkę inny. Pomimo wpadnięcia w grono tych rycerzy trzepaka, od małego był zmuszany do czytania. Co nie dość, że niemiłosiernie go wnerwiało, to jeszcze niosło ze sobą nieodwracalne dla zdrowia skutki. A mianowicie polubił czytanie. No i dupa zbita. Kryj się teraz ze swoją odmiennością i zboczeniem, nierozumianym przez żadnego swego ziomeczka. Ale im dalej z fabułą, tym mniej Grzesia, a więcej pana Stanisława. Lub może Stasia, bo poznajemy jego demony dzieciństwa, prześladujące go całe życie. Jak możemy się domyślić, dziwna, kozłopodobna istota dokłada swoje trzy grosze do tego. Nie jest to żaden diabeł czy demon, ale istota równie niebezpieczna, ingerująca w byt naszego Staszka. Momentami powieść może nie jest straszna, niczym wycięta z filmów o egzorcyzmach, ale koszmarna pod względem tego, jak nasz bohater musiał żyć. Miał tragiczne i zarazem kurewsko smutne egzystowanie.
O ile początek potrafił nas rozśmieszyć i ja osobiście spodziewałem się coraz więcej motywów komediowych, to trochę się rozczarowałem, gdy sceneria szpitala stała się tłem dla opowieści z przeszłości. Sam opis książki podaje dość istotny spoiler moim zdaniem, więc pozwolę sobie go przeczytać. Opowieść czwartego z każdym dniem jest coraz bardziej mroczna, a przestrzeń, w której przebywają mężczyźni, zaczyna się kurczyć, a ściany zaczynają się do siebie zbliżać. Wszystko to potęguje lęki bohaterów i wzmaga niepokój narastający w czytelniku. Mocna, wyrazista proza spod znaku realizmu magicznego, a równocześnie niepozbawiona humoru i satyry. Gdy dodamy do tego wrażliwość językową autora, otrzymamy świetną prozę ze znakiem jakości Jakuba Małeckiego. Audiobooka czytają Adam Bauman i Łukasz Garlicki, rozdzielający między siebie momenty szpitalne, jak i te Staszko-Kozłowe. Słucha się ich bardzo przyjemnie, potrafią oddać to, co najważniejsze i wciągnąć słuchaczy na tyle, że jeśli nawet książka mogła się komuś w ogóle nie podobać, to na pewno doceni kunszt ich starań. Bardzo spodobała mi się opinia jednego ze słuchaczy, dlatego pozwolę sobie ją zacytować. Są trzy typy lektorów audiobooków. Najgorszy, czyli ten, który potrafi położyć nawet dobrą książkę. Nie rozumie, co czyta i po co. Lepiej słuchać Siri. Drugi jest neutralny, nie przeszkadza i nie pomaga wyobraźni zbudować świata wykreowanego przez pisarza. Dobry, kiedy ręce i oczy zajęte muszą być czymś innym. Ostatni typ to ktoś, kto potrafi wynieść słowa zapisane na kartach na wyższy poziom. Robi nam teatr w głowie swoją interpretacją. Z takim mamy do czynienia tutaj. Chapeau bas, panowie. Brawa i dziękuję. Nic dodać, nic ująć. Jakbym miał ocenić książkę, to nie jest ona na pewno dla wszystkich. Były momenty, w których nieświadomie odpływałem i łapałem się o rozmyślaniu o nie wiadomo o czym. 6,5 to moja ocena wrażeń, zaznaczając, że to tylko moja opinia i stopień, w jakim się dobrze bawiłem. Nie do końca tytuł trafiający w moje kubki smakowe, ale bynajmniej nie żałuję cashu, jak i czasu spędzonego. Będę polecał znajomym, zaznaczając, co ich w tej podróży może spotkać. To by było na tyle, więcej grzechów nie pamiętam. Jak zawsze dziękuję za wysłuchanie, zachęcam do polubienia i subskrybowania, a także trzymajcie się.